Rysować nie musicie za pomocą kreskowania, plam czerni, bardzo dużej ilości elementów. Wystarczy, że przedstawicie jakąś scenę jedynie za pomocą linii. Pokażę Wam, jakie wtedy trzeba zachować zasady i na czym przede wszystkim się skoncentrować. Stworzymy sobie na początek taką scenę, y, która będzie się działa gdzieś w przestrzeni otwartej. O, mamy, mamy gotową konstrukcję. I teraz dzięki temu, co, co tutaj się pojawiło, będę mógł, a czasem tą linię nawet przerywam. Przejdę teraz tutaj w dół. Tu już raczej ta linia wszędzie będzie dość gruba, ale jeżeli weźmiemy te korale, to też nie muszę do końca ich obrysowywać tak precyzyjnie, tylko w niektórych miejscach zostawiam tą linię puszczoną. Przechodzę teraz do, do ubrania, które, które ta, ta dziewczyna tutaj ma. No i powiedzmy, że mamy ten etap dokończony, tak, że ta postać została prawidłowo wykonana. Teraz biorę, który, który no, może się przydać na przykład w szybszym nałożeniu koloru, natomiast wygląda fatalnie, wygląda bardzo mechanicznie i brakuje w nim zdecydowanie życia. Mam więc postać na pierwszym planie, na drugim planie, na trzecim planie znowu jest postać. Kolejny plan. Użyję tego samego cienkopisu, tylko będę go delikatniej trzymał, będę de- dużo delikatniej rysował. Wprowadzę przede wszystkim te kontury, o które nam tutaj chodzi. Szczególnie jeżeli praca jest później przeznaczona pod kolor, to proponowałbym w niektórych miejscach w ogóle tylko poprzestać na takim konturowym opracowaniu, w ten na przykład sposób. I w pewnym momencie bardzo grubego do drugiego planu cieńszego, później jeszcze cieńszego do tych kolejnych elementów. No i na końcu możecie oczywiście użyć jeszcze bardzo mocno odchudzonych cienkopisów lub też ołówków, tudzież innych narzędzi, które tą linię Wam zróżnicują.